No i mana O, rany. Tu jest ta browarnia, tak? Czekam, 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 czekam. O, a! Poświęcił się. A, to była akcja. Jeden się poświęcił, ale takie jest życie miniona. Uhonorujemy go pomnikiem pierdzi dupy, czy może śmierdziogęby. Jakie stosy elfów martwych. Nikt nie chce? A, no właśnie.
Zieloni, brązowi.
Jakaś jama by się przydała. Ty pewnie nam coś powiesz.
Posąg bogini matki skradziony! Oni zmuszają nas do pracy przy budowie nowej świątyni.
Muszę się do czegoś przyznać, panie. Od pewnego czasu pracuję nad, powiedzmy, przebiegłym planem. Nie będę jeszcze zanudzać cię szczegółami, ale musimy się dostać do tego posągu. Brązowi!
A nie pamiętam planu Senkola. O! Jakiś plac budowy. Oho!
O, widać posąg. Kamienna buźka, która się tam przechadza, świadczy o tym, że krasnoludy spodziewają się kłopotu. Nie zawiedź ich, panie.
Uzdrowię się. Na pewno jeżeli mogę tutaj wrócić do wieży... Na pewno jak tutaj mogę wrócić do wieży, to musi być niedaleko jakaś jama. Bo teraz żadnych minionów nie mam. Więc jakoś niedaleko. Na pewno. Co jest? O! A ten to kto?
O, o. A ja minionów nie mam. No, tu wiedziałem, że będzie. Mam nadzieję, że mamy od cholery brązowych, bo wezmę 25. Bierzemy wszystkich. Trochę broni. Dla nowych rekrutów.
Te bestie są zabójcze tylko wtedy, gdy ktoś stanie na ich drodze.
Okej.
Więc proszę tego nie robić.
Aha. Nie! Nie wracać się! Nie wracać się! Wy kretyni! Wy debile! Wy idioci! Ach. Przy tych minionów to czasem mnie tak głowa boli. Na pewno wyleci z naprzeciwka. Tędy! Aha. Chyba droga wolna. O, o. O cholera. O, o! Tu będzie gorzej. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. No kurde, dużo broni tutaj się zdobywa.
Chyba wiem, co można tutaj zrobić. Wiedziałem. Te <clears throat> Przepraszam. Te krasnoludy są strasznie zabójcze, te strzelające. Nie, zielonych nie biorę. Mam strasznie dużo brązowych. Tak, na razie dobrze mi idzie nimi samymi. Przepraszam was bardzo, ale się muszę napić. Coś czuję, że tutaj się przydadzą czerwoni. Nie, no, nie dawaliby jamy tutaj chyba bez powodu. Zaufam twórcom. Wezmę 5 sztuk sługów.
Nasza bogini matka jest elfką. Jak oni mogą wierzyć, że jest kimś innym?
Nie rozumiem tego stwierdzenia w ogóle.
Czerwoni!
Tyle skał. A gdzie ptaki? Gdzie drzewa?
Kto do mnie to mówi?
Mogą nas zdziesiątkować, zniewolić, ale nie zdołają nas przekonać, że bogini matka jest krasnoludzką boginią.
A!
Brązowi!
O, ciekawe.
Nasza bogini matka jest elfką. Jak oni mogą wierzyć, że jest kimś innym?
Na pewno mogę ich uwolnić i skazać na męki.
Mamy zbudować świątynię dla posągu, który nam wykradziono. Nie wyobrażam sobie większej zniewagi. Mogą nas zdziesiątkować, zniewolić, ale nie zdołają nas przekonać, że bogini matka jest krasnoludzką boginią. One nas zmiażdżą! One nas zmiażdżą!
No, miażdżcie.
One nas zmiażdżą! One nas zmiażdżą!
Nic nie dostanę? Żadnego tego?
Toczące demony!
One nas zmiażdżą! One nas zmiażdżą!
Jakoś słabo was miażdżą.
Ruchome skały!
No tłuczcie ich. Nie no.
Ruchome skały!
Boję się, że jak tego zabiję skały i zostawię elfy, to nie dostanę złego osiągnięcia, jeżeli tu jest.
Nie zbliżaj się! Nie zbliżaj się!
Rany, zanim oni ich zabiją. Wrócę, jak te skalne potwory zabiją wszystkie elfy. Zaraz wracam.